Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Święty Rochu Chrystusa Wyznawco, Święty Rochu drogi klejnocie świata, Święty Rochu patronie chorych i konających, Święty Rochu Ojcze ubogich, Święty Rochu wzgardzicielu świata, Święty Rochu pielgrzymie ziemski, Święty Rochu patronie od powietrza morowego, Święty Rochu obrońco wiary świętej, Święty Rochu przedziwny naśladowco Chrystusowego ubóstwa, Święty Rochu najtroskliwszy opiekunie wdów i sierot, Święty Rochu żarliwy miłośniku dusz, Święty Rochu lekarzu chorób, Święty Rochu wizerunku prawdziwej pobożności, Święty Rochu przykładzie Ducha Apostolskiego, Święty Rochu Krzyża Pańskiego najcierpliwszy miłośniku, Święty Rochu wielki i skuteczny patriarcho ludu Bożego, Święty Rochu prawdziwy wyznawco życia Chrystusowego, Święty Rochu najmocniejszy obrońco czystości, Święty Rochu patronie świata od zarazy morowego powietrza, Święty Rochu służący w szpitalach. Przez zasługi świętego Rocha, gorliwego miłośnika Twego, wysłuchaj nas, Panie. Abyś od powietrza, głodu, ognia i wojny wybawić nas raczył. Abyś nas od skazy grzechowej zachować raczył. Abyś nas za przykładem świętego Rocha w służbie Twojej świętej raczył utwierdzić.
Abyś nam, synom i córkom Jego, pokój, zgodę i miłość prawdziwą raczył dać. Synu Boży, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módlmy się. Boże, któryś świętemu Rochowi przez swego anioła przyobiecał, że każdy pobożnie go wzywający od wszelkiego morowego powietrza zostanie uwolniony. Daj nam, prosimy Ciebie, abyśmy, którzy Jego pamiątkę nabożnie obchodzimy, mocą Jego zasług od śmiertelnego powietrza ciała i duszy byli zachowani. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.